Dwóch ich było, więc mieli zdecydowaną przewagę. I mieli psa.
Załadowaliśmy, ale cóż to był za załadunek?
Od wczoraj godziny 14:30.
Od wczoraj godziny 14:30 do dzisiaj godziny 10. Nie no.
Ósmej.
Okej, przyjechaliśmy o 5 tutaj rano, to znaczy przyjechaliśmy wczoraj tutaj, to jak wiecie. Dzisiaj o 5 zaczęli nas ładować w końcu. Przy czym zaczęli to pojęcie względne, bo jak widać jest 8 i dopiero wyjeżdżamy. Także załadunek trwał 3 godziny, a do wrzucenia mieli zawrotne 9 palet. I jeszcze do tego zrobili to w jakiś dziwny sposób, nie? 9 palet, które są cholernie ciężkie. 4 palety są z przodu, 5 jest z tyłu. Między nimi jest przerwa. O tej przerwie nam nie powiedzieli, bo gdyby nam powiedzieli, to my mamy te loadbary z boku, żeby to zblokować, ale o tym nam nie powiedzieli. Jak ja to zobaczyłem, mówię, no spróbuję to zblokować tymi loadbarami. Okazało się, że nie da rady. No to opcje były dwie. Albo spróbuję to zabezpieczyć tak jak jest, albo pójdę do gościa i mu powiem, żeby to poprzestawiał. Przy czym biorąc pod uwagę, że 3 godziny ładowali 9 palet, to stwierdziłem, że zaryzykuję i napierdolę tam pasów, żeby każda paleta była trzymana dwoma pasami, bo wyjdzie jakieś 100 razy szybciej niż ten cholerny wózkowy przerzuci te palety tak jak powinny być, czyli dosłownie jakieś pół metra do przodu, żeby się oparło o loadbary, nie? W razie czego mamy jakieś tam zabezpieczenie, że jak się to przesunie faktycznie, no to się oprze o tego loadbara. No ale, no nie wiem, no mogli jakoś chociaż trochę współpracować. I naprawdę 9 palet 3 godziny, no to jeden z lepszych wyników.
Ona chce w prawo, to w prawo.
W prawo. Myślę, nie mam pojęcia, gdzie my mamy jechać. Jedź tak jak ona każe i tyle. Także mamy teraz 3000 mil do przejechania. Z nie do końca bym to ujął stabilnym ładunkiem. I na to wszystko mamy 48 godzin, czyli trzeba będzie zapierdalać jak pojebani, żeby rozładować to w piątek przed długim weekendem. Bo jak nie rozładujemy tego w piątek przed długim weekendem, to musimy to ściągnąć dopiero w poniedziałek albo i we wtorek. Gdzie jeżeli to ma być na wtorek, to nie ma tej opcji, bo we wtorek to my już musimy być w drodze. Także generalnie ostatni kurs, myślałem, że będzie święty spokój, do Florydy układało się spoko, co prawda nam jazda nie szła, ale generalnie było ok. No a w tym momencie ładunek powrotny to jest jakaś kurwa porażka, nie?
Be quiet. I hear the thunder that comes from far away. It's like a noise in my head. Oh, this Hearts, this world hearts, it cuts you deep and leaves a scar. Oh, this world hearts, it cuts you deep and leaves a scar. We need to get out, 'cause things fall apart and it frees your heart. It's no longer the same. 'Cause things fall apart and it frees your heart. It's no longer the same. We need to get out here. We need to get out of here. We need to get out of here. All we need to do is to get.
Właśnie się zmieniliśmy w Chattanooga w Georgii. Nie miałam jak nagrać, ponieważ Kamil spał, a droga, przez którą jedziemy w Georgii, jest bardzo ładna, ale za to jest strasznie kręta, górzysta i strasznie duży ruch na niej jest. Ogólnie tu jest ładnie. Także no właśnie się zmieniliśmy. Kamil teraz zaczął jechać. Mamy jeszcze spory kawałek do przejechania. Za parę godzin chcemy sobie stanąć i wziąć prysznic, także no pomału sobie tam jedziemy.
We need to get out of here. We need to get out of here. All we need to do is to get out of here. We need to get out of here. We need to get out of here. All we need to do, we need to get out of here.
Leaves us scar. We need to get out. 'Cause things fall apart and it frees your heart. It's no longer the same. 'Cause things fall apart and it frees your heart. It's no longer the same. We need to get off here.
No jak przystało na dwoje profesjonalistów, genialne planowanie i wszystko od linijki, to w tej trasie to nasze czasy pracy są tak po prostu popierdzielone, że w zeszłym tygodniu jakoś tak to wyszło, że nie wiem, zaczęliśmy późno i w końcu wyszło, że ja jechałem same noce, czyli jechałem od 18 do 6 rano, więc w ogóle ja nie miałem światła dziennego na swojej zmianie praktycznie, mimo że są krótkie noce teraz. Tak teraz na powrocie, przez to, że załadunek był od 5 do 9 rano, a znowu po 3-4 godzinach jazdy Dominika już miała za sobą Atlantę, która jest cholernie zakorkowana, więc była też irytująca. I akurat tak wyszło, że była stacja, no to żeby nie tracić czasu na tankowanie i jeszcze raz na zmianę kierowcy, no to zmieniliśmy się na tankowaniu. A to oznaczało, że Dominika skończyła swoją zmianę o 13, gdzie mieliśmy przed nami perspektywę, że czas nam będzie uciekał. Czyli ja zacząłem o 13, a skończyłem o północy. Dominika zaczęła teraz o północy, a skończy o 11. Czyli jest 11 rano, a ja zaczynam swoją nocną zmianę. Także to po prostu mistrzostwo planowania w tym momencie wchodzi na jakiś wyższy poziom.
Kiedyś musiał być ten pierwszy.
No, generalnie to my regularnie jeździmy od 3 do 3, chyba że nam nie wyjdzie zgodnie z planem, to wtedy jest cały świat. O, jak to fajnie mieć rozpierdolony zegar biologiczny. Oj, jak się przydaje, to nawet człowiek sobie nie zdaje sprawy z tego.
Tak, tylko że ty jak spałeś, to miałeś gładką drogę, było w miarę gładko. Ja jak spałam, jak ty jechałeś, to nie mogłam powiedzieć tego samego. Każda dziura to moje oczy się robiły otwarte. To nie było sprawiedliwe. Bardzo.
Tylko że ty śpisz jak trup przez wtedy, kiedy śpisz, a ja śpię takim samym snem jak minionek, to znaczy wystarczy byle szmer i się budzę.
I ja tak nie śpię, to dlaczego się tak wczoraj budziłam? Dzisiaj w nocy, wczoraj w nocy.
Postaliśmy znowu dwie dniówki całe, więc się odespaliśmy, to teraz nam się spać nie chce. No ale dzisiaj myślę, że już ty się wyśpisz.
Teraz masz przed sobą gładszą drogę, bo mamy co? Rezerwat jest w miarę gładki, potem masz Montanę, Montana też jest względnie gładka.
No, bardzo.
No to dzisiaj sobie lepiej pośpisz.
Ale jest Tak, no pójdę spać o 12. O 12 to się życie zaczyna, a nie spanie.
No w południe idzie spać i jeszcze narzeka. No niektórzy by się dali pochlastać, żeby już w południe iść spać.
O Boże, mieliśmy zamienić się zmianami i co?
Nie. No to zamieniamy się zmianami częściowo, połowicznie. <laughs> Oddałem ci pół mojej zmiany.
Dzięki.
Tą nocną połowę ci oddałem.
Dzięki. Chyba mu się coś ten popsuło.
Coś mu się fajcy.
Auto mu się popsuło, wcale się nie dziwię. Kto by chciał jeździć takim autem?
Kanciasty wyzionął ducha. No niestety zdarza się. No także w tym momencie o 11 zaraz ja zacznę swoją zmianę. Chyba nawet w sumie to, no jakoś tak.
Ja mam jeszcze godzinę 8.
Dominika zacznie gdzieś o 23 tym razem, no to będzie miała kaszanowatą zmianę, ale to już będzie ostatnia. Mamy potwierdzone, że firma odbierze ładunek jutro, gdzie to nie było takie pewne, bo w sobotę jest długi weekend, się zaczyna, bank holiday. I niektórzy robią sobie długi weekend i biorą sobie już wolne, a w piątek zjeść na prawej zwolni. I niektórzy już robią sobie wolne w piątek, z tego co wiemy, mimo że sobota jest dopiero świętem. Na szczęście ta firma, do której jedziemy, nie ma wolnego w piątek, więc damy radę się rozładować. No ale te palety, które mamy, są ciężkie i podobno strasznie wredne do rozładunku.
Oni tam mają jak rozładować? Bo ja sobie nie przypominam.
Nie za bardzo, nie ma rampy. Mówię, że ostatnio musieli dwóch wózków używać, żeby te palety ściągnąć. Bo to raz, że paleta jest jakoś tak dziwnie wykrojona pod widły, a dwa, że są ciężkie, bo one mają po jakieś 1,5 tony każda. No także no będzie to jakaś tam forma przejścia z tym. No ale no co, no trzeba dać radę, jakoś nie mamy wyboru. Także jutro rano będziemy się rozładowywać. Widoków nie będziemy bardzo nagrywać, dlatego że te widoki to są powtarzalne bardzo, bo to jest nasza standardowa trasa w tym momencie. Sam dojazd do Squamish ewentualnie nagramy. Chociaż na firmie Witamy na kanale Polscy Krakersi tam było jedno ujęcie ze Squamish, ale w tym momencie nagramy takie bardziej pełne.
Było?
Takie pod film. No było takie krótkie. Teraz nagramy takie bardziej pełne pod film przejazd przez Vancouver i właśnie dojazd do Squamish, bo tam jest całkiem ładny widok. No i co? No i tyle na razie. Zjeżdżamy na stację, zatankujemy się, bo już zaczyna być Sahara no, zaczyna być Sahara w baku.
A wczoraj też tak było i było jeszcze pół
I było jeszcze pół baku. No jakoś tak wskaźnik pokazuje. Nie wiem, jakoś tak wcześniej inaczej pokazywał, a w tym momencie już zaczyna panikować, a tu jeszcze 100 galonów w baku. No ale no nic. Także tankujemy się, no i jedziemy dalej.
Somewhere in between what will and has been, it's a constant fight, oh my. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time? But when did I get lost in the middle of time? An Orphic night, the world is cold. We stand surrounded, we are not alone. Within my reverie, there's holy light. Without an armor, we stand and fight. An Orphic night, the world is cold. We stand surrounded, we are not alone. Within my reverie, there's holy light. Without an armor, we stand And fight. Oh, we are not alone. Oh, we are not alone. We are not alone. A perfect night, the world is cold. We stand surrounded, we are not alone. Within my referee, there's holy light. Without an armor, we stand and fight. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more Tears, painkillers, take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started.
Rozładowaliśmy 9 palet, to nie było łatwe. Z tego co widziałam, jak Kamil tam pomagał rozładowywać, to musieli na dwa wózki widłowe podjechać pod paletę, przeciągnąć na koniec naczepy,
Przejechać wózkami do tyłu, żeby pchnąć dalej.
przejechać wózkami do tyłu, tak? Bo ja tam nie widziałam dokładnie.
Wokół palety musieliśmy przejechać, żeby pchnąć go od tyłu.
No.
Bo palety były po 1800 kg każda, a było ich sztuk 9.
Aha. No i wtedy wózek widłowy, ten co stał na zewnątrz, czekał i zabierał po prostu palety, jak chłopaki odstawili na sam koniec. Ja sobie siadłam na ławce, ja nie chcę, chciałam zakręcić. Ja sobie usiadłam na ławce i patrzyłam tylko. Chciałam tam usiąść na huśtawkach, bo tam były huśtawki, ale były strasznie ukurzone. W każdym bądź razie rozładowane w końcu. Z godzinę żeśmy my tu spędzili około. Wyjazd nie jest fajny, bo tam jest taki uskok, nie wiem czy będzie widać.
Może pokazać. Witamy kurwa na
Przerwałam, czy ja tam to nagrałam, czy nie? Zacznę od nowa, bo się nie wiem.
Także jedziemy, wracamy na bazę. Zmachałeś się, nie?
No.
Jak to przy takim rozładunku?
Bywało gorzej. Bywało gorzej.
Bywało gorzej. Tam sobie na, o patrz, pływają sobie na pontonach, kajakach, bo ładna pogoda, także korzystają z życia, a tak.
No zapierdalać ktoś musi, nie?
A że jest długi weekend, no to no cóż, ludzie odpoczywają. Tak, także wracamy na bazę, kończymy pracę już w tej firmie. Ostatni wyjazd to nasz był. Z jednej strony trochę przykro, a z drugiej no to coś zawsze nowego zaczynamy. Nowego, znaczy nie nowego, coś innego w sumie. Inna przygoda.
Także ja siądę w sobotę, zmontuję ten film do końca. No i w niedzielę zaczniemy już nagrywać materiał z przeprowadzki. Mamy nadzieję, że wszystko będzie szło zgodnie z planem. Musimy w poniedziałek zamontować hak do auta, wynająć przyczepę, wyrzucić graty ze storage'u do tej przyczepy i wszystko się musi wydarzyć w poniedziałek.
Obyś nam się... No.
A jeszcze wygląda, że mamy jedną małą misję dodatkową ostatnią z pracy, a jeszcze musimy po pieniądze, także generalnie będzie pracowity poniedziałek, a musimy wyjechać w poniedziałek, bo jak nie wyjedziemy w poniedziałek, to jesteśmy tydzień w plecy.
Kolejny znowu zresztą.
No także tyle. Także tyle z materiału, tyle pracy w obecnej firmie w Surrey, British Columbia. Od tej pory materiały będą się pojawiały skądinąd, o ile się będą pojawiały. Mam nadzieję, że uda się zachować ramówkę, tak jak mamy do tej pory. Wszystko.